Kończę czym prędzej tą rozmowę, żeby nie obrazić tego człowieka czymś, bo uważam, że młody człowiek, który ma trzydzieści parę lat i trzydzieści czterdzieści tysięcy długów, nie powinien nigdy decydować się na taki krok jak upadłość konsumencka. Nie nigdy. W tym momencie, bo ja uważam, że on do, równie dobrze może się dogadać z wierzycielami, zapiąć pas, popracować i spłacić swoje długi bez konieczności wchodzenia w proces upadłości konsumenckiej. W podobnej sytuacji trzydzieści czterdzieści tysięcy jest na przykład emeryt, który ma emerytury ledwo starczającej mu na życie, bo ma czynsz za mieszkanie, bo ma leki, bo ma wszystkie inne rzeczy i te trzydzieści tysięcy złotych tego emeryta zabija. Nie jest w stanie i racjonalnie podchodząc, dzieci mu nie pomogą, nikt mu nie pomoże i to jest kwota, przez którą on się staje upadły. Taka osoba jak najbardziej, nawet przy takiej niewielkiej kwocie, może ogłosić upadłość.